Mamy szereg problemów w globalnej gospodarce, z którymi będziemy się mierzyć i to jest w zasadzie pewne. Mamy starzejące się społeczeństwa, mamy deglobalizację rozumianą jako wojny handlowe, ale, ale nie tylko. Mamy wzrost stóp procentowych, który być może będzie bardziej trwały, będą obniżać tempo wzrostu gospodarczego na dłuższy okres. Europa Zachodnia już dzisiaj jest na skraju recesji. Tutaj nie jestem optymistą co do perspektyw strefy euro, ze względu na to, że mamy czteroprocentowe stopy, a mieliśmy tak naprawdę naście lat darmowego pieniądza. Rynek globalnych akcji nie jest dzisiaj w jakimś momencie, gdzie można powiedzieć, wow, to jest po prostu okazja tysiąclecia, no bo jakby akcje są dość drogie.
Dzień dobry, witam Was w F X M A G. Jestem dzisiaj tutaj w studio z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B.
Witaj, dzień dobry, witam Państwa.
Czy sądzisz, że Polska zmierza jeszcze do spowolnienia gospodarczego?
Patrząc na polską gospodarkę, my musimy trochę zapomnieć jakby dzisiaj o danych o P K B. Dlaczego? Dlatego, że przypomnijmy sobie początek dwadzieścia dwa, no wiadomo, agresja wobec Ukrainy i ona miała taki dziwny wpływ na naszą gospodarkę, że ze względu na napływ ogromnej liczby ludności, która wydawała tutaj pieniądze, mieliśmy skokowy wzrost P K B, tak? I jakby my nie odczuwaliśmy tego jako mm, jakiś nadzwyczajny taki boom gospodarczy, tak? Bo jakby było też sporo obaw o cenę energii, też rop-, ceny ropy skoczyły, em, firmy jeszcze też nie zawsze się otrząsnęły tak sto procent po kowidzie, więc to nie był taki środek boomu, gdzie P K B rośnie bardzo szybko i jakby wszyscy są super euforyczni co do perspektyw gospodarczych. To był taki trochę jakby jednorazowy wzrost i ten wzrost sprawia, że jakby teraz jak się odnosimy do ubiegłego roku, no to mamy P K B gdzieś oscylujące wokół zera, tak? Więc wydaje się, o, to katastrofa. Jakby w Polsce jak P K B jest wokół zera, czy w ogóle jeden, nie wiem, poniżej dwóch procent, to już jest tak naprawdę recesja, bo my jesteśmy cały czas na catch-upie. E, my gonimy zachodnie gospodarki, chcielibyśmy rosnąć w tempie, no nie wiem, przynajmniej te między trzy a cztery procent, tak? Więc, y, patrząc na P K B, tak, jakby będziemy odbijać się już od tego dna, ale to tak jest, to jest taki trochę statystyczny efekt, że jakby, y, ten efekt bazy ustąpi, w związku z tym pojawi się pewien wzrost gospodarczy. Natomiast patrząc na, y, to, co jest faktycznie pod spodem, na trendy w cyklu koniunkturalnym, na aktywność firm, na, y, spożycie konsumentów, no tutaj może być różnie, z tego względu, że z jednej strony, y, ostatnie, no nie wiem, półtorej roku, może tak naprawdę jak patrząc, wygładzając to, to w zasadzie prawie że od kowida, czyli końcówka dwa tysiące dwudziestego, mamy szereg interwencji w zakresie polityki fiskalnej, dopłata do tego, dopłata do tamtego, e, tani kredyt, wakacje kredytowe i jakby to pozwoliło u nas, em, uniknąć wpły-, negatywnego wpływu zacieśnienia pieniężnego, tak, czyli podwyżek stóp procentowych przez Radę do prawie siedmiu procent. Em, I dzięki temu ta gospodarka tak jakby pod spodem, mimo że chwilowo to P K B wygląda źle, to nie ma takiej tragedii, tak? Em, więc pytanie, co będzie dalej z tym efektem? No, mamy nową władzę, w jakim stopniu jakby będzie kontynuować tą politykę, przynajmniej na początku, no bo jakby sporo zostało obiecane i teraz pytanie, ile z tego faktycznie przełoży się na realia i czy tu będzie jeszcze jakiś impuls, czy być może będzie odwrotnie, że jakby realia dość dużych potrzeb pożyczkowych sprawią, że trochę się gdzieś tam ten rząd wycofa z tych obietnic początkowo, że okej, zrobimy może, ale później, kredyt dwa procent się skończy i jakby tak naprawdę nawet będzie zacieśnienie tej polityki. Więc to są czynniki krajowe, a dwa jest oczywiście Europa Zachodnia, która już dzisiaj jest na skraju recesji i ja jest, tutaj nie jestem optymistą co do perspektyw strefy euro, ze względu na to, że mamy czteroprocentowe stopy, a mieliśmy tak naprawdę naście lat darmowego pieniądza, więc tamten wpływ, on się pewnie jeszcze dopiero w większości ujawni. Dodatkowo mamy koniec ery tanich, taniej energii w Europie Zachodniej, na której to częściowo ten model eksportowy był oparty. Dodatkowo mamy mm, politykę klimatyczną Unii, która gdzieś tam też ten przemysł dokręca mu śrubę i to już dzisiaj czuć. I łącznie te czynniki mogą sprawić, że w Europie Zachodniej będziemy mieć jakąś tam recesję, więc w związku z tym to się też odbija na naszym eksporcie, a w związku z tym naszym tempie wzrostu gospodarczego. Także zobaczymy, jak się te czynniki nawzajem będą amortyzować.
W skali globalnej mamy dużo wydarzeń niepokojących. Są geopolityczne problemy związane z wojną na Ukrainie, jest konflikt w Izraelu, gdzieś tam w tle pojawia się Iran, no i cały czas Chiny kontra U S A też gdzieś tam się przewijają. Czy złoto jest dobrym instrumentem na obecne czasy?
Czy to nie jest tak, że złoto jest dobrym obecnym na, dobrym instrumentem na obecne, a nie wiem, pięć lat temu czy za pięć nie będzie. Jakby złoto to jest takie aktywo, które jest dobrem fizycznym i w związku z tym może mieć taką funkcję, która gdzieś tam amortyzuje nasz portfel inwestycyjny, niezależnie trochę od tego, co się dzieje. Tak jakby um, patrząc na złoto jako część portfela, no nie, nie nastawiamy się zwykle na to, że teraz jest konflikt, więc kupujemy złoto. Raczej to jest domena krótkoterminowych spekulantów, którzy gdzieś tam no nie kupują złota, tylko raczej kontrakty na złoto, żeby gdzieś tam próbować jakiś wyrwać ten kawałek ruchu rynkowego. Natomiast dla większości inwestorów, którzy kupują albo złoto fizyczne, albo E T F-y, no to jest raczej taki element stabilizujący portfel. Jakby zakładamy, że no nie wiadomo do, jakby nie wiadomo do końca, co będzie dalej z inflacją globalnie, że gospodarki Zachodu są zadłużone i w związku z tym no gdzieś tam z czasem będą deprecjonować swoje waluty, jakby siła nabywcza tych walut w tym sensie będzie spadać, więc warto gdzieś tam to złoto mieć jako element taki stabilizujący portfel. Ja tak na to tak patrzę, a nie w kontekście tego, że dzisiaj akurat jest konflikt na Bliskim Wschodzie.
Jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, obawiasz się jej wpływu na ludzkość?
<laughs> Wiesz co, przede wszystkim ja jestem zafascynowany no nie samą sztuczną inteligencją, bo to jest takie trochę medialne hasło i kryje pod sobą czasem różne zbiory, w zależności kto je definiuje, natomiast możliwościami nowej technologii, tak bym to powiedział, też mocno w tym uczestniczę, zarówno jako analityk, jak i w innych projektach, więc widzę potencjał, który ona daje i to jest pozytywne dla inwestorów, bo z jednej strony mamy szereg problemów globalnej gospodarce, z którymi będziemy się mierzyć i to jest w zasadzie pewne. Mamy starzejące się społeczeństwa, mamy deglobalizację rozumianą jako wojny handlowe, ale, ale nie tylko, które będą obniżać, mamy wzrost stóp procentowych, który być może będzie bardziej trwały, będą obniżać tempo wzrostu gospodarczego na dłuższy okres, nie? Więc jakby sztuczna inteligencja i w ogóle cały postęp technologiczny, który, w którym następ, nastąpiło w ostatnim czasie przyspieszenie, daje realną szansę jakiegoś zamortyzowania tego negatywnego wpływu. Jaki wynik będzie netto, czy on będzie pozytywny, czy negatywny, to jest oczywiście niepewne, tak? Natomiast jakby to jest istotny czynnik. Ja uważam, że mm, my nie zobaczyliśmy jeszcze istotnego procenta zastosowań, e, które daje, no nie wiem jak to nazwać, nie, niech to będzie ta sztuczna <laughs> inteligencja, niech tym hasłem się posługujmy, bo dopiero jakby to nie jest tak, że ona się pojawiła wczoraj, ale jakby przebicie się przez gospodarkę, przez firmy, przez zastosowania, gdzie wiadomo, że mamy zawsze jakiś opór przed zmianą, nie, nie dla wszystkich to będzie dobra zmiana, nie oszukujmy się, będzie dobra zmiana dla produktywności całej gospodarki, ale podział owoców tej produktywności już może być bardzo różny. Tak korzystają i już naprawdę dzisiaj korzystają ci, którzy się na tym znają i umieją to zastosować. Korzystać będą na tym firmy, które nie będą się bały tego wdrażać, czasem właśnie gdzieś tam łamiąc opór tych, którzy no, tego, tego się boją, bo tego nie rozumieją i mogą na tym stracić, ale no też będą tacy, którzy wprost na tym będą tracić, no bo po prostu pewne rozwiązania mniej efektywne będą zastępowane. Więc to jest jakieś ryzyko społeczne, z którym musimy sobie zdać sprawę. Ono było już do tej pory. W kapitalizmie ono jest nieuniknione, tak, że jakby są jedni, którzy korzystają bardziej na efektywności, na, na tym, że są gospodarni i wtedy jakby to rodzi pewne społeczne napięcia, więc postęp technologiczny może spotęgować te problemy. A jeśli mnie pytasz o to, czy obawiam się tego, że nie wiem, wymkną się, wymknie się to spod kontroli, roboty będą nas zabijać, no to już taki jest trochę science fiction na, na dzisiaj, tak? Jakby myślę, że nie jesteśmy jeszcze w tym momencie. Nie sądzę, jakby moje zdanie jest takie, że nie sądzę, żeby sztuczna inteligencja stała się sensu stricte inteligentna, natomiast są realne zagrożenia, jakby ona się będzie pojawiać w wojsku, w zastosowaniach militarnych, że algorytmy, które zostaną napisane, w pewnym sensie wymkną się spod kontroli. Będą na przykład tak skomplikowane, że proces decyzyjny, który zaczną e, egzekwować, będzie inny niż ktoś zamierzał i będzie ciężko programiście to zastopować, tak?
Terminator dwa.
Więc jakby takie to jestem w stanie sobie wyobrazić.
Mhm. A czy to jest dobry moment, żeby zainteresować się spółkami związanymi z A I? Czy ten pociąg inwestycyjny już odjechał i ci, którzy mieli kupić te akcje spółek, już kupili?
Znaczy powiem tak, że mm, rynek globalnych akcji nie jest dzisiaj w jakimś momencie, gdzie można powiedzieć, wow, to jest po prostu okazja tysiąclecia, no bo jakby akcje są dość drogie. Po części wynika to z tego, że rynek już oczywiście wie, że mamy A I, to nie obudził się wczoraj. Po drugie, jakby dyskontuje optymistyczny scenariusz makroekonomiczny, czyli spadek inflacji globalnej, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, obniżki Fedu dokonywane przez Fed w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, soft landing, czyli brak spowolni-, większego spowolnienia, już nie mówiąc o recesji, i w związku z tym ma optymistyczne oczekiwania co do zysków firm w przyszłości, a w związku z tym są wysokie wyceny aktywów, tak? Więc to trzeba mieć na uwadze. Natomiast dzisiaj się nie da inwestować globalnie, nie będąc też w tych spółkach, w takim szerokim A I, bo ja nie mówię jakby o bardzo niszowych spółkach, które znajdują jakieś bardzo nietypowe rozwiązania, ale A I to są, jakby opiera się na przykład na chmurze obliczeniowej, a jeśli mówimy o chmurze, to mamy Microsoft, Amazon i Google'a, prawda? Więc jakby kupując jakikolwiek E T F niemalże na globalne akcje, mamy te spółki, tak? Więc jakby jedni inwestują w to bardziej bezpośrednio i wybierają konkretne spółki, inni inwestują to czasem może nawet nie wiedząc.
Mhm. Powiedziałeś, że te rynkowe wyceny są obecnie wysokie. Czy mamy do czynienia z bańką?
Nie, uważam, że to nie jest, to nie jest jeszcze bańka. To nie są takie, tak wysokie wyceny, żeby można powiedzieć, że to jest bańka i w związku z tym bańka, czyli mamy na myśli coś, że okej, to już jest tak wysokie, że okej, nigdy nie wiemy, gdzie jest jej szczyt, ale za chwilę e, może być, nie wiem, dwukrotnie niższa ta wycena albo nawet więcej. Tak, pamiętajmy o tym, że Nasdaq e, w, po pęknięciu dotcomu spadł po ponad, o ponad osiemdziesiąt procent. Ja dzisiaj sobie tego jednak nie wyobrażam. Tak jakby z, ym, te firmy, które jednocześnie są dzisiaj często innowacyjne i perspektywiczne, one też mają bardzo konkretne zyski, mają bardzo konkretne cash flowy, e, więc e, uważam, że to nie jest taki stage ba- prawdziwej bańki, gdzie jakby już te ceny kompletnie nie korespondują z, z wynikami. To wyceny są dość wysokie, ale jakby to nie jest moim zdaniem poziom bańki.
Doktor Przemysław Kwiecień był gościem w studio F X MAG na X T B Investing Masterclass. Dzięki serdecznie.
Dzięki serdeczne, dziękuję Państwu.